Marcina Najmana.
Witam Państwa bardzo serdecznie, tak licznie zgromadzonych przedstawicieli mediów. Przede wszystkim chciałem bardzo podziękować głównym zainteresowanym. Przede wszystkim Andrzejowi Gołocie za to, że po raz kolejny będzie nam dostarczał wielkich emocji. Jak widzicie, ja jako promotor tego pojedynku powinienem być de facto w miarę bezstronny. Ale oczywiście, że bezstronny nie będę i nigdy nie byłem, bo Andrzej był zawsze moim wielkim idolem, dlatego jak widzicie, jestem tutaj oflagowany w Gołota Team i wcale tego nie ukrywam, że mocno trzymam kciuki za Andrzeja, tak jak całe życie to robiłem. Z nami jest tutaj taka ciekawa historia, bo trenerem do tej walki Andrzeja Gołoty jest Tadeusz Romański. To jest taka bardzo ciekawa postać, ponieważ jak pewnie nie wszyscy wiecie, panowie ze sobą w czasach amatorskich dwukrotnie walczyli i jeśli chodzi o te walki, jest na remis. Dlatego ja przed tym, jak jeszcze kilka słów do Państwa powiem od siebie, to poproszę Tadeusza Romańskiego, który przebywa na wszystkich treningach Andrzeja i tak naprawdę wie najlepiej, w jakiej Andrzej znajduje się na dzisiaj dyspozycji, o kilka słów. Tadeusz, bardzo proszę.
Dobry, dzień dobry. Halo. Andrzej jest w dobrej formie, jest przygotowany. Jeszcze teraz ostatnia taka kosmetyka, jak to się mówi, po budowanemu to jest szminka, jak to mówią budowlaniec, to jest wszystko. No. Tarcza się jutro jeszcze robimy, no. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Zmienimy. To tam trafi na swój dzień. To wszystko.
Ja tylko jeszcze dopytam, można, pytam jako trenera, można jeszcze tak doświadczonego zawodnika czegoś nowego nauczyć w boksie? Z ciekawości, tak z ciekawości.
Można, ale jest za krótki okres.
Aha. No, no, don't worry, don't worry, that, don't worry about it.
Right.
You are champ, don't worry. Proszę Państwa, Jacku, jakbyś mógł tłumaczyć na bieżąco panom, bo nie do końca wiedzą, czy to się dzieje. A ja zajmę się kontynuowaniem. Proszę Państwa, przede wszystkim bardzo dziękuję władzom miasta Czestochowa za to, że stworzyli tak dobry klimat, za to, że w Częstochowie jest tak piękna hala, nowoczesna hala, która jest jedną z najpiękniejszych hal w Polsce i dzięki temu możemy w moim rodzinnym mieście świętować tak wielkie wydarzenie, jakim będzie pożegnalna walka Andrzeja Gołoty z Danellem Nicholsonem. Oczywiście pożegnalna, Z nazwy. Natomiast jak wszyscy znamy Andrzeja, nigdy nie wiadomo, jak to będzie. Nigdy, nigdy nie wiadomo, jak to będzie. Raczej pożegnanie. Jak to Andrzej ładnie ujął w jednym wywiadzie ostatnio, jedna z ostatnich.
Lekko na siłę.
<laughs> Lekko na siłę. Nie, to oczywiście to są żarty. Natomiast bardzo Andrzejowi jeszcze raz dziękuję za to, że zgodził się dla nas wszystkich. Oczywiście w formie pokazowej, bo ja wiem, że tutaj ciężko w wadze ciężkiej, to jest ciężkie zadanie dla nich, żeby dać dobre, dobre widowisko, a jednocześnie w ramach tego, że ta walka jest pokazowa i to nie będzie łatwe. Natomiast jestem przekonany, że będzie to wykonalne i panowie zaprezentują nam znakomity boks. Obaj świętowali swoje sukcesy wtedy, kiedy waga ciężka była w Polsce, nie w Polsce, tylko na świecie. Waga ciężka na świecie była w swoim znakomitym okresie. Dlatego goszcząc tych znakomitych pięściarzy tutaj, możemy się troszeczkę przenieść również w czasie i ponownie zobaczyć wielkich pięściarzy, których, powiedzmy wprost, w wadze ciężkiej oprócz braci Kliczko dzisiaj brakuje. Chciałem bardzo również podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że taką galę możemy zorganizować. Naszym partnerom Baltic Corona, Coltec, Flysport, Butik Blanco, firma Chris Carex, to wszystko nasi partnerzy, którzy powodują, że możemy te przygotowania do tej gali odbywać w znakomitym i towarzystwie, i w znakomitych warunkach, także bardzo im wszystkim za to dziękuję.